Panie kapitanie, gdyby miał pan opisać rok dwa tysiące dwudziesty czwarty jednym słowem, to co to by było za słowo? Pierdol! Ale to ty dzwonisz. No bajo, jajo, o. Witam wszystkich oprócz tych, których nienawidzę. Czekam na zasraną paczkę i nadal nie chce przyjechać. Ej, jak ja lubię kurierów. Ej, zwłaszcza, że nie mamy okresu świątecznego, nie mamy żadnych świąt po drodze, a paczka się zgubiła. Witam wszystkich, oprócz tych, których nienawidzę. Mamy rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Zadowoleni? Cieszycie się? Fajnie wam? Ponieważ ten rok nadszedł. Jest. Przybył już. Czekamy na to, co nadejdzie niedługo. Hej. Także <coughs> już jakiś czas temu mówiłem wam o tym, że nie ma sensu robić podsumowań sezonu jako takiego na statystykach, ile widzów przybyło, ile subskrybentów przybyło, ponieważ no nie oszukujmy się, większość subskrybentów dołączyło za sprawą odcinków motoryzacyjnych, tak jak mówiłem w zeszłym roku. I powoli odchodzą, powoli przychodzą nowi. Nie rozumiem, co was ściągnie do moich filmików, ale no, <laughs> wasza sprawa. Niemniej jednak no, tam ponad sto pięćdziesiąt subskrybentów, z czego wyświetleń na moich filmikach nadal jest dwa trzy. Także to ewidentnie świadczy o poziomie zainteresowania moimi filmikami. Ja się tym nie przejmuję, yy, tak jak wam już mówiłem wielokrotnie, ja to robię dla siebie. Jeżeli ktoś będzie miał z tego wartość dodaną, to cieszę się niezmiernie. Poprzedni rok mm, był o dziwo dosyć spokojny. Nie było zbyt dużo specjalnych odcinków yy, Kapos Extarum. Yy, nie było też zbyt dużo jakichś wielkich i ciężkich projektów, chyba że jeżeli były, to ty, wy je oglądaliście, ale je nagrałem jeszcze w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, czyli to, co wam mówiłem, jest kolejka filmów, mam je w planach, jak mam chwilę, to nagrywam. Oczywiście te teoretycznie najłatwiej jest nagrać, ponieważ siadam sobie tak jak teraz, nikogo nie ma, mogę mówić raczej jakieś, o jakichś głupotach i nikt nie będzie się stukał po głowie, póki nie będzie premiery odcinka. Gorzej jest z materiałami praktycznymi czy jakimiś terenowymi, dlatego właśnie jest ich coraz mniej, a czy będzie ich więcej, zobaczymy, ponieważ istnieje prawdopodobieństwo, że jak patrzę na chronologię właśnie, w której ustawiam filmiki, Cebulka, smażyłem coś. To prawdopodobnie będzie tak, że im będziemy bliżej końca, tym będzie więcej odcinków praktycznych niż teoretycznych, ze względu na to, że po prostu wyczerpie się materiał źródłowy pod tytułem Kroniki Otchłani. Jeżeli nie będzie informacji o kronikach otchłani, nie będzie już czego poszerzać dodatkowo, no to też skończą się odcinki teoretyczne, zaczną się odcinki praktyczne. Co do tych odcinków praktycznych, wydaje mi się, że trochę ich będzie, pod warunkiem, że oczywiście uda mi je wszystkie się osiągnąć, wykonać, nagrać, zmontować i tak dalej, i tak dalej. Myślę, że większość jestem w stanie zrobić i myślę, że je nagram. Bardzo duża część już filmów z zapasem jest oczywiście wrzucona na serwery YouTube'owe, więc y, to też teoretycznie psuje statystykę chyba, bo z tego co zauważyłem, coś tam czytałem czy nie czytałem, że nie, algorytm YouTube'a wymaga od tego, żeby być prawidłowym YouTuberem, YouTuberem, ja nie jestem YouTuberem, bo na tym nie zarabiam, to trzeba mieć stałe godziny premier, co można teoretycznie z automatu sobie ustawić. Ja jednak wolę mieć pod tym pieczę, że ja to kliknę, a nie, że się coś spieprzy i nie pójdzie. I trzeba tam yy, równomiernie te filmiki wysyłać na serwer, a co za tym idzie, ja nie jestem w stanie tego zrobić, bo ponieważ gdyż iż ja sobie siadam, patrzę, o, mam dziesięć filmików do nagrania, mam nagrane pierwszy, drugi, trzeci, siódmy i dziewiąty i dziesiąty, tak? I nie mam jedenastego, ale mam dwunasty. No to dwunastego nie wyślę i tych poprzednich nie wyślę, póki sobie tego nie nazbieram. A nie chce mi się robić tak, że wyślę jeden, wyloguję się, pójdę se drugi, wyloguję, pójdę se następnego. Nie. Ja to robię zazwyczaj tak, że rano sobie wstaję, mam dzień wolny, nigdzie nie wychodzę, jak chodzę, to kręcę się gdzieś dookoła komina. Jeden filmik, drugi filmik i tak jednego dnia wysyłam pięć dziesięć filmików i, i mam spokój na jakieś y, parę miesięcy z wysyłaniem. No dziesięć filmików to raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. No miesiąc z kawałkiem, tak? Spokoju można powiedzieć, gdybym nie miał zapasowych filmików, a spokojnie. Tych filmików nagranych zapasowych mam bardzo dużo, także nie martwcie się. Nie będzie przerwania ciągłości nagrywań. Niemniej jednak, tak jak mówię, na razie będzie jeszcze trochę tych teoretycznych filmików, ponieważ jest jeszcze trochę tego do pokazania. Im bliżej będziemy końca, tym będzie tych odcinków teoretycznych mniej, a będzie więcej praktycznych. Planuję też w międzyczasie gdzieś tam wracać do kapitana działu drewna, czyli robienia czegoś z drewna i raczej nie pokazywania wam, jak to się robi, bo ile razy można wałkować temat y, robienia jakiegoś mieczyka z drewna. Niemniej jednak mam plan taki, że yy, tak jak chyba już mówiłem w odcinku świątecznym, nie przypominajmy go sobie, żeby się nie nakręcać niepotrzebnie, bo ople nie rdzewieją.
Ym, tak, y, mam plan wrócić do robienia drewna częściej, a przynajmniej na razie wychodzę z założenia takiego, że chcę zredukować ilość puszek farby, którą mam, ponieważ mam ich za dużo. I, czyli zrobić bronie z drewna, które odpowiadają kolorom, których mam za dużo. Zredukować ilość pędzli, które mam, zużyć stare pędzle, zacząć używać nowych, bo powoli się przesiadam z tych naturalnych, z włosia naturalnego na syntetyczny, ponieważ dostałem poradę, że syntetyczne się rzadziej sypią albo w ogóle. I na razie na podstawie jednego miecza, który malowałem, jestem w stanie to potwierdzić. Na razie nawet jeden włosek nie odpadł i teoretycznie łatwiej się to czyści, no bo w syntetyka nie wciąga farba. Więc na pewno będzie trochę więcej filmików yy, praktycznych, filmików z przedstawienia broni drewnianych. Na pewno też jeśli chodzi o kapitana w trasie, myślę, że się nie zawiedziecie, jeśli chodzi o częstotliwość publikowania tych filmików, czyli no teraz kapitan w trasie jest tam, nie wiem, raz na dwa miesiące, raz na trzy miesiące, ponieważ yy, tak jak wam mówiłem yy, jakiś czas temu, rok temu czy dwa lata temu, że wszystkie filmiki nagrywam sobie z jakimś tam określonym ciągiem chronologicznym, czyli jeżeli dziś nagram filmik o schabowym, to jutro nie może być filmik o befsztyku. Tak? Bo bez sensu dawać dwa odcinki kulinarne w jednym miejscu, więc mam powiedzmy dwadzieścia pustych pól, schabowy jest na jedynce, befsztyk jest na dziesiątce, a na dwudziestce dam sobie ramen. <clears throat> Ramen. <clears throat> To niespełnione marzenie zrobienia prawdziwego ramenu japońskiego. <clears throat> Może się kiedyś uda. <clears throat> Albo i nie. Tak, no i między to sobie wpływ, o, tu są kroniki, tu są kroniki, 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 kroniki. Tu daję teoretycznie teoria, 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 teoria. Tutaj daję powiedzmy techniki walki, które są. Tu dajemy powiedzmy jakieś praktyczne robienie, tu dajemy na przykład coś tam, no i to się tak powoli zapełnia i to jest już sztywna rama. Jak już zatwierdzę wszystkie pozycje tu, to to jest sztywne. Nie przekładam tych rzeczy, ponieważ czasami, mimo że wam się może wydawać, że to nie ma żadnej ciągłości, to czy po tym, co mówię, czy po tym, co opowiadam sobie gdzieś tam w tle, na przykład gotując coś, jesteście w stanie gdzieś tam wyłapać jakiś właśnie ten ciąg chronologiczny. A raz już na początku właśnie sezonu drugiego, który ciągnie się już od wielu lat, zrobiłem tak, że o, ten filmik mi nie pasuje, muszę go przesunąć wcześniej. Ale żeby go przesunąć wcześniej, ten muszę przesunąć dalej. Przez co tutaj mówię o czymś, co jeszcze nie ma z niczym związku, a tam już mówię o czymś, co już jest od roku wiadome na przykład, tak? Więc to jest oczywiste, że to właśnie mogą być takie szachermachery, a w tej chwili po pierwsze staram się nagrywać filmiki tak, żeby nie robić aż takiej ciągłości, A po drugie staram ich już się nie przesuwać, tak, jeżeli ta ciągłość występuje, bo tak naprawdę jedyną i właściwą ciągłością, którą utrzymuję, to jest Kapitan w trasie, departament podróżniczy, który właśnie działa na takiej zasadzie, że wszystkie te filmiki, można powiedzieć, są od czapy, wyjęte spoza archiwów chronologicznych. Tak Kapitan w trasie jest chronologiczny, ponieważ oglądając te filmiki, można powiedzieć, że przed rozpoczęciem filmika, w tym wstępie, gdzie kominiara z Portkiem gadają, to wszystko ma sens, ponieważ jest tak mniej więcej opowiadane, co w danym momencie się działo, gdy to było nagrywane, tak? Więc to wszystko, jakbyśmy obejrzeli sobie po kolei wszystkich kapitanów w trasie, tych, co są nagrane i tych, co będą nagrane, albo już są nagrane, ale czekają na premierę, to zobaczycie, że ten ciąg historyczny jest utrzymany jako taki. I, no i też prawdopodobnie właśnie to Was zadowoli, że na razie na podstawie tej chwili, którą to nagrywam, yy, wskazuje to wszystko na to, że tak jak im bliżej będziemy końca, tym będzie więcej filmików praktycznych, mniej teoretycznych, tak też będzie większa częstotliwość odcinków z Kapitana w trasie, ponieważ yy, w zeszłym roku jeszcze nie jeździłem za dużo, ale w tym roku objeździłem duży kawał Mazowsza. Kilka ciekawych miejsc odwiedziłem, w kilku miejscach udało się coś nagrać. Dzięki temu udało mi się bardzo dużo materiału nagrać do ogarnięcia. Już to mam w większości zmontowane i czeka to tylko albo przesłanie na serwer, albo na premierę, więc ym, można powiedzieć, że im będziemy bliżej końca, może jakość nagrań już nie wzrośnie, ponieważ y, postanowiłem, że na tym zestawie, o ile GoPro się nie postanowi y, wykończyć całą z siebie, bo już ma fochy, może nie tak jak siódemka, ale ta ósemka też już czasami nie ciągnie tak dobrze jak powinna, to już ten zestaw zostanie, czyli GoPro Hero osiem Black, mikrofon Rode jakiś tam, statyw Hama i tak dalej, i tak dalej. I moja standardowa morda, nie będę przechodzić operacji plastycznych, więc już jakościowo, jeśli chodzi o dźwięk, jeśli chodzi o obraz, nie polepszy się, a wręcz pogorszy, no bo GoPro słabo nagrywa w ciemnych pomieszczeniach, więc jak będzie ciemno, to będzie ciemno, ale teraz czas na bardzo ważną informację, która może Was zainteresować, bo cały czas Wam mówię, że im bliżej będziemy końca, tym będzie więcej materiałów praktycznych i podróży. I możecie sobie zadać pytanie, skąd ja takie rzeczy wiem? No właśnie dzięki temu, że mam harmonogram ustalony i no problem polega na tym, że im starszy jestem, tym mam większe problemy z liczeniem i koncentracją, wiesz, bo ja sobie liczę raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, dziesięć, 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 dziesięć. Podniosłem palca czy nie podniosłem? No dobra, to jeszcze raz liczę. I w ten sposób, im bliżej jesteśmy końca, tym łatwiej jest mi to policzyć, aczkolwiek z tego co patrzyłem, nie jestem w stanie wam tego potwierdzić, ponieważ są to orientacyjne szacunki.
Pierwszy prawdopodobny termin zakończenia kanału to będzie teoretycznie pomiędzy majem dwa tysiące dwudziestego siódmego roku albo styczniem, lutym dwa tysiące dwudziestego ósmego roku. Czyli mając teraz początek dwa tysiące dwudziestego piątego roku, może się okazać, że teraz, gdy się widzimy, jeżeli dobrze wszystko policzyłem i nie będzie dodanych żadnych dodatkowych filmików, yy, nie będę miał dodatkowych pomysłów poza tych, tymi, które mam jeszcze do nagrania, albo te, które są nagrane i czekają na wysyłkę, bo jest szansa, że równo trzy lata od momentu obecnego się zobaczymy i to będzie koniec kanału. I z jednej strony się wydaje, że to jest dużo. Jest bardzo dużo czasu. Bardzo dużo. Ale niekoniecznie, ponieważ pamiętajcie, że mam bardzo mało czasu ze względu na obecną pracę, w której jestem, gdzie pracuję ósma, dziesiąta, osiemnasta, czyli w środku dnia. Rano nie mam czasu, żeby usiąść i zacząć nagrywanie. Wieczorem nie mam czasu, żeby usiąść i zacząć nagrywanie. Więc mam szansę tylko nagrywać albo w sobotę, niedzielę, co też jest skomplikowane, ponieważ lub najlepiej się nagrywa, jak nikt nie stoi mi nad głową i nie patrzy, więc najlepiej jak nikogo nie ma. Nie, albo są gdzieś tam, robią swoje, a robię akurat jakieś ciche rzeczy, na przykład gotowanie, co jest akurat wykonalne. Jak robię burdel w mieszkaniu, to lepiej, żeby nikogo nie było, żebym zdążył posprzątać. Co za tym idzie, póki pracuję w tej pracy, w której pracuję, albo nie zmienią się godziny pracy, które są raczej sztywne już od wielu lat, albo nie będę miał urlopu po prostu tygodniowego lub dłuższego, to po prostu nie mam czasu, kiedy nagrywać. Tak samo teraz nagrywam, ponieważ mam yy, wolny dzień, tak? I gdybym nie miał tego wolnego dnia, to bym musiał wziąć kamerę, wziąć statyw, pojechać gdzieś sobie na pole, gdzie by mi tyłka nie zawracali, żebym miał spokój. A i tak nie będę mieć spokoju, bo miasto coraz bardziej zabudowują i już nie ma miejsca, gdzie pojechać, żeby nie stanąć, żeby kogoś tam nie było. Dobrze, że chociaż influencerów nie ma, to nie muszę ich przeganiać z kamerą. Bo pamiętajcie, ja nie jestem ani youtuberem, ani influencerem, ani instagramerem, ani onlyfansiarem. Ja robię to dla siebie, ja nie mam z tego żadnych pieniędzy, wręcz przeciwnie, wkładam pieniądze w ten kanał, ponieważ, yy, bo tak, tak? Kupiłem statyw, bo tamten był za mały stary, pamiętajcie, jeszcze telefonem nagrywałem. Kupiłem sobie GoPro, żeby wymienić tą starą kamerę G C Jensen sportową, która do niczego się nie nadaje w porównaniu do GoPro, tak? Yy, zacząłem używać GoPro do nagrywania, ale jakość yy, dźwięku była dziadowa, więc zostawałem przy aparacie. Gdzie jest ten aparat? Dobra, nieważne. Tak? Jak dorobiłem się mikrofonu, wymieniłem mikrofon. Tak? Yy, założyłem mikrofon, założyłem na GoPro, bo chyba to już jest moment, gdzie wam mówiłem, że będzie aktualizacja. Jak nie, to nieważne.
Yy, I to są pieniądze włożone, które mi się nie zwrócą, tak? Jeżdżąc na motocyklu mam te nagrania fajnie, pięknie i w ogóle. Używam GoPro, można powiedzieć, poniekąd na dłuższych trasach jako wideorejestrator, jakby coś się stało, a akurat kamera by się nie wyłączyła, to się może przydać. No ale jak skończę nagrywać kapitana, kuźnię kapitańską, no to mikrofon do śmieci, statyw do śmieci, tak samo jak mój brat hobbystycznie zajmuje się fotografią, to też tak naprawdę póki była passa, póki był ciąg, to miał co robić z tym sprzętem. A w tej chwili ma sprzęt i używa go optymistycznie raz na rok, a pesymistycznie raz na dwa lata. Czyli kupił i ma. Tak samo ja kupiłem sobie montażownicę do kół Rabakondę, kupiłem ją i mam. A to, że mi się nigdy nie zwróci, to już inna kwestia, ale ją mam, tak? Pamiętam, że liczyłem, że jakbym miał trzy motocykle jednocześnie i wymieniał opony max co cztery pięć lat, to by mi się ta montażownica zwróciła po jakichś czterdziestu pięćdziesięciu latach. Więc jest szansa, że nie dożyję. Niemniej jednak mam. Kupiłem, bo chciałem. Kupiłem, bo miałem pieniądze akurat. W tej chwili jestem na etapie takim, że poniekąd potrzebuję pieniędzy i zaczynam sobie uświadamiać, że na ile ja głupot wydałem w przeciągu życia pieniędzy. I jakby to tak sobie podliczyć, ja miał bardzo dużo pieniędzy. Oczywiście według mnie kupienie Junaka czy kupienie Intrudera nie było głupotą. Tak samo kupienie Bandziora też nie głupotą jest. Już myślałem, że mi kradną motocykl. <laughs> trzydziestoletniego rzęcha, co nie? Nie, kupienie żadnego z motocykli nie było głupotą, ponieważ dzięki temu poszerzyłem swoje zakresy wiedzy i umiejętności. Może minimalnie, bo jednak. Bo nie mam studiów mechanicznych, więc nie powinienem się na ten temat wypowiadać. <laughs> Nie mówimy o tym. Yy, także podliczając to, co kupiłem, a tak naprawdę nie potrzebowałem tego, bo mogłem po prostu, nie wiem, oddać komuś coś do mechanika, coś kupić gotowe, nie przerabiać i tak dalej. No to bym miał grube pieniądze w zapasie, ale z drugiej strony pieniądze na coś trzeba wydawać. Szkoda tylko, że akurat teraz jak potrzebuję pieniędzy, to ich nie ma. Trudno, życie. Yy, znaczy mam pieniądze, mam tyle pieniędzy, żeby przeżyć, także nie ma problemu, z głodu nie umrę, a nawet jeśli jest dużo tynku na ścianach i gipsu, także yy, będzie trochę wapna, a białko się złapie, jakieś tam koty latają, tak? Te, które do mnie podchodzą i dadzą się pogłaskać, to ok, ale te, co uciekają, niech uciekają, bo ja je będę gonić. Także myślę, że w tym odcinku to było na tyle. Ten sezon będzie stabilny, będzie taki, jak można powiedzieć, był poprzedni, jeśli chodzi o gęstość filmów. Podejrzewam, że z tego, co mi się wydaje, jeżeli nie wymyślę jakiejś głupoty w lato, to nie będzie za bardzo jakichś nowych dużo odcinków Kapos Extarum, zwłaszcza że pamiętajcie, co wam mówiłem.
Nie będę już nagrywać filmików motoryzacyjnych, chyba że będzie to związane z materiałami dodatkowymi, które będą po prostu wepchnięte w ciąg już chronologiczny, więc nie, że o, mam pomysł, zrobię i za tydzień mamy filmik, tylko e, gdzieś tam za trzy lata będzie. I w ten właśnie oto sposób właśnie polakierowałem spoiler w Oplu, a spoilera w Oplu już nie ma i leży sobie w piwnicy. I najgorsze jest to, że ostatnio byłem w piwnicy i nie wiem, gdzie wchrzaniłem zestaw montażowy do spoilera. Jak go nie znajdę, to mam problem. Bo jak ja go zamontuję na następnym samochodzie? <laughs> Także myślę, że w tym odcinku to było na tyle. Do zobaczenia i cześć! Czas zacząć kolejny rok. Ech, a dziwne zęby mnie nie bolą. Podejrzany.